18 maja 2021 roku, wtorek, Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. <clears throat> To sesja w Europie w dniu dzisiejszym ma szansę być atrakcyjna z perspektywy danych zarówno z Wielkiej Brytanii, jak i Europy. Jeśli chodzi o Europę, to wstępny PKB, jeśli chodzi o Wielką Brytanię, to rynek pracy i wystąpienie szefa Bank of England. No to zaczynamy od funta w takim razie. Generalnie rzecz biorąc, po próbie wybudowania górnego cienia, o którym rozmawialiśmy sobie w zeszłym tygodniu, mimo wszystko doszło do, z perspektywy wykresu tygodniowego, do najwyższego zamknięcia, jeśli chodzi o ostatnie tygodnie, w związku z czym próba kontynuacji wzrostów na ten moment teoretycznie dziwić nie powinna. Jeśli chodzi o wykres dzienny, ponownie dotarliśmy w rejon 42,70 i jeśli pamiętamy, to był pierwszy cel, drugim celem 43,70 i jeśli ktoś uważnie słuchał i zgadzał się z tym, o czym żeśmy sobie mówili, że longi może niekoniecznie powyżej 41, ale raczej w kierunku 40, 31, 40 psychologicznej bariery, ci są największymi wygranymi ostatnich kilku dni na funcie. Z perspektywy tego, z czym mamy do czynienia na chwilę obecną, myślę, że ewentualnie cofnięcie w ramach górnego swingu w rejon 41,50, czyli bardzo niewielkie, łącznie z maksami z dnia wczorajszego może stanowić swojego rodzaju podpórkę. Na tę chwilę kwestia wzrostu, kwestia szerokiej bazy i próby kontynuacji na tę chwilę ma miejsce. To jeśli chcielibyśmy sobie z wykresu dziennego pomierzyć te zasięgi, to mówimy tutaj o okolicach 280 pipsów. Jeśli mówimy o cofnięciu w rejon 1,40, no to 280 to 1,4280. Z kolei w związku z tym sprzedający mogą chcieć szukać swojej szansy w kontrze na zasadzie raz, dwa i trzy. Dopiero po nieudanym ataku na ostatnie maksy w okolicach 42,40, ok? 42,80, tak? My jesteśmy w okolicach 41,70. Cały ten ruch, z którym mieliśmy do czynienia, cofnięcie, ewentualne wyjście górą. W związku z czym 41,50 potencjalnym miejscem propopytowym. Zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy intraday.
Ok, jeśli chodzi o wykres intraday na funcie, to konsolidacja dnia wczorajszego mogłaby stanowić swojego rodzaju rozwiązanie, tyle tylko, że te mocne wzrosty, z którymi mieliśmy do czynienia podczas sesji azjatyckiej, tu generalnie te nastroje psują i to, co widzimy w związku z zachowaniem się cen kilka dni temu, stanowi pierwszą podpórkę 41,50 i dopiero ewentualnie próba poszukania stop lossów pod 41,22, 50% tej wczorajszej konsolidacji, czyli 41 mogłoby być miejscem propopytowym kolejnym. Podsumowując, funta intraday 41,50, 41,45 jako pierwsze miejsce propopytowe, 40,95, 40,85 jako drugie miejsce popytowe, zasięgi w okolicach 42,70, gdzie spodziewałbym się ewentualnej podaży. Jeśli chodzi o funta, z perspektywy zarówno wystąpienia szefa Bank of England, jak i publikacji danych z angielskiego rynku pracy, to warto również spojrzeć na kwestie związane z wydarzeniami na eurofuncie. Tutaj po złamaniu tego popytu w okolicach 86,40 rynek ma wyraźną ochotę na kontynuację do spodu i tutaj miejsce, które ja widzę jako potencjalne miejsce, gdzie może rynek znowu szukać jakichś rozstrzygnięć, to dopiero 85,40. Obecnie handlujemy 85,83, w związku z czym zobaczmy sobie z perspektywy wykresu intraday, jakie są szanse i jak ewentualnie można byłoby się próbować podłączyć pod cofkę. Gdybyśmy zobaczyli próbę podbicia w ramach publikacji danych z Wielkiej Brytanii, okay, próbę tutaj wyjścia górą, no to tak naprawdę pierwszym miejscem propodażowym to są okolice 86,05, 86,10, gdzie ewentualnie starałbym się próbować podejść pod krótkie z celem na 85,40, 85,30 i tylko ewentualnie szybka zawrotka w ramach poszukiwania stop lossów na tych poziomach mogłaby skutkować próbą podejścia pod odwrotne pozycje. Ostatnia para, jeśli chodzi o funta, na którą chciałbym zwrócić uwagę, bo wygląda bardzo ciekawie, to kwestia funta z jenem, biorąc pod uwagę ogólne osłabienie dolara, a wciąż trzymający fason dolar z jenem, to taki funt z jenem w przypadku wyraźnej kontynuacji z szansami na poziomy zbliżone do 160. W związku z czym z perspektywy wykresu dziennego to, co teoretycznie mogło być swojego rodzaju głową z ramionami, co kilkukrotnie na różnego rodzaju warsztatach czy fleszach edukacyjnych sobie przerabialiśmy, zostało wybite i jest teraz pierwszym miejscem propopytowym. Mówimy o strefie 152,25, 151 40 z perspektywy wykresu dziennego w górę w kierunku 160 na ten moment. Funta z jenem omawialiśmy sobie również w zeszłym tygodniu i dopóki rynek tak naprawdę nie zejdzie i nie domknie dnia pod 150, 149 w przewadze na ten moment kupujący. Jeśli chodzi o Europę, no to wstępny PKB, w związku z czym zobaczmy sobie po eurofuncie, o którym rozmawialiśmy przed chwilą, zobaczmy sobie kolejną parę, jeśli chodzi o euro, zobaczmy sobie euro-dolara. Tutaj pomimo próby powrotu w rejon 1,20, 20,60 zostało utrzymane, o tym sobie mówiliśmy, o ile w przypadku funta jakby należało poczekać na te niższe poziomy, albo inaczej, ta cierpliwość została nagrodzona, o tyle tutaj 1,20, 1,19, 85 nie było testowane. Dolny cień sugeruje, że sprzedający euro-dolara mogą mieć dalsze kłopoty, tyle tylko, że wciąż walczymy w rejonie dokończenia biznesu albo nowego górnego swingu. W związku z czym specjalnie jeszcze na ten moment z longami bym się nie rozpędzał. Jaka strefa będzie istotna? Mianowicie to, o czym bardzo często mówimy. Jeśli jest górny swing, to może być też kwestia różnicy pomiędzy pierwszym a drugim punktem i to może być podaż w trzecim punkcie. W związku z czym pomierzmy to sobie, żebyśmy wiedzieli, żeby nie było, że coś zostało niedopowiedziane. Możliwa podaż na ten moment z perspektywy wykresu dziennego to po pierwsze cały czas okolice 21,70, to już przerabiamy od jakiegoś czasu. Zobaczmy sobie różnicę między tym, co widzieliśmy w piątek, czyli 21,71, tym, co widzieliśmy wczoraj, 21,80, 10 pipsów, czyli w kierunku 22 ta podaż cały czas ma szansę rezydować. Rynek próbuje wyjść powyżej poziomów związanych z otwarciem tygodnia. Ok, to będzie jeszcze ewentualnie podaż, o której wspominałem. Jeśli chodzi o popyt, myślę, że zasięgi związane z tym, co widzieliśmy zarówno w dniu wczorajszym, jak i w piątek, w kierunku 20,60, 20, 19,85. Akurat na tej parze bez zmian. Zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy intraday. To, na co warto zwrócić uwagę, to o czym mówiliśmy, że byki zwiększą swoje szanse, jeśli wyjdą powyżej tych poziomów. No i ten popyt w dniu dzisiejszym ma szansę rezydować w okolicach minimum sesji azjatyckiej, w tym wypadku 21,50, 21,40 i z ewentualnie wąskim stopem pod 21,30. Jeśli te poziomy zostaną złamane, to ta strefa popytowa wraca do gry w okolicach 21 na euro, dolarze. Te fajerwerki tutaj są znacznie mniejsze od tego, z czym mamy do czynienia w chwili obecnej na funcie. Tyle ode mnie w dniu dzisiejszym. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.